Witam szanownych Państwa. Jestem Chimek i mam przyjemność gościć Państwa na kanale Gazetki i Promocje. Tutaj, jak łatwo się domyśleć, można znaleźć aktualne oferty ulubionych sklepów Polaków. I to codziennie. Mam też nadzieję, że prezentowane informacje, takie jak na przykład niniejsza oferta Aldi, spotkają się z Państwa zainteresowaniem i przyniosą korzyści pod postacią zadowolenia z zakupów. Życzę więc miłego oglądania i zapraszam do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Mam też nadzieję, a nawet jestem przekonany, że szybko ponownie się tutaj zobaczymy. Więc miłego dnia i do zobaczenia.